Jeżeli można, czy pan redaktor jeszcze będzie odpowiadał? Czy mogę zadać pytanie?
Jak mnie pan zada pytanie, to będę.
Tak. Chodziło o odpowiedź dla pana. To może szybciutko się uda jeszcze. Jestem zafascynowany twórczością Normana Dewisa i staram się wyciągnąć z tej lektury jakieś pozytywne, twórcze wnioski. Czego się możemy nauczyć z dziejów imperium, nad którym nie zachodziło słońce? Czy coś jesteśmy w stanie pozytywnego wyciągnąć dla nas?
To bardzo trudne pytanie, wie pan, czego się możemy nauczyć od imperium, nad którym nie zachodziło słońce. Wszystkie te imperia przestały istnieć. W związku z tym nosiły w sobie zarodek śmierci. Tak jak mówiłem o mocarstwowości i suwerenności. Imperium Brytyjskie, bo to było imperium, nad którym nie zachodziło słońce, prawda? Rzeczywiście istniało, ale tylko do pewnego czasu. Proszę zwrócić uwagę, kiedy Imperium Brytyjskie przestało istnieć. Po dwóch wojnach domowych w Europie, bo te dwie wojny światowe były jednocześnie wojnami domowymi w Europie, o hegemonię nad Europą. To były wojny domowe nad Europą. I te dwie wojny domowe sprawiły, proszę zwrócić uwagę, po drugiej wojnie światowej, właściwie w jej trakcie jeszcze, został ustanowiony porządek jałtański w 1945 roku w lutym. Kto był gwarantem porządku jałtańskiego? Dwa mocarstwa, z których jedno nie było w ogóle mocarstwem europejskim, Stany Zjednoczone, a drugie Związek Sowiecki, który no, geograficznie to częściowo był państwem europejskim, ale ustrojowo i mentalnie to nie był, prawda? Więc to była ilustracja upadku politycznego Europy. Jest taka książka dwóch angielskich autorów, tytuł polskiego tłumaczenia brzmi Od własnej kuli. Oni z wściekłością taką, jakby to było wczoraj, pokazują, jak Stany Zjednoczone przykładały rękę do likwidacji Imperium Brytyjskiego.
No bo chciały same zająć hegemonistyczną i posłużyły się w tym celu między innymi Józefem Stalinem. O czym Churchill sobie z tego zdawał sprawę, no ale był bezsilny całkowicie. W rezultacie Imperium Brytyjskie, no została tam brytyjska wspólnota narodów, teraz to nie wiadomo, co to z tego będzie. Chociaż jeszcze jest taki pewien element. Ja sobie zdałem z tego sprawę, kiedy byłem w Kanadzie, Australii i w Nowej Zelandii. Otóż tam urzędują gubernatorzy brytyjscy nadal. Jest rząd, jest premier, głową państwa jest król, w tej chwili Karol III. I co najciekawsze jest, co zapytałem, komu przysięga wojsko w Kanadzie, w Australii i na Nowej Zelandii? Otóż nie przysięga własnym rządom, tylko królowi brytyjskiemu, czy wcześniej królowej Elżbiecie. I to jest pewna wartość, bo jak nie tak dawno jeszcze za panowania królowej Elżbiety, kiedy Brexit był, to Szkocja tam się, rząd szkocki się tam odgrażał, że on nie chce Brexitu, że on tu tego, że królestwa. I wtedy królowa brytyjska, królowa Elżbieta, tak bardzo delikatnie tak koronowana, nie na Anglii, tylko na królową. A ponieważ wojsko przysięga jej, no to taki ciężar gatunkowy, prawda? Gatunkowy. Jeszcze przechodząc do pańskiego pytania, Izrael, znaczy może inaczej. Izrael jest następstwem pewnej doktryny politycznej, która się pojawiła w XIX wieku, mianowicie czyli syjonizmu. Był taki Theodor Herzl, on sformułował te zasady w takiej broszurze Der Judenstaat, czyli państwo żydowskie. I pierwotny syjonizm wychodził z założenia właściwie oczywistego, że naród żydowski jest takim samym narodem jak każdy inny, w związku z tym też powinien się politycznie zorganizować w państwo i mieć własne państwo, tylko problem był gdzie? Bo inne narody miały geograficznie siedziby, a Żydzi byli w diasporze, więc to był problem. No ale po II wojnie światowej tam pod wpływem tego wrażenia, tej masakry Żydów przez Niemców w czasie II wojny, to uznała społeczność międzynarodowa, że Żydzi powinni mieć taki azyl na wszelki wypadek, żeby mieli gdzie tam się schronić.
Ale syjonizm ewoluuje. Syjonizm ewoluuje i współczesny syjonizm odszedł od tego punktu wyjścia, który tam głosił Theodor Herzl. Żydzi nie są takim samym narodem, jak i każdy inny. Żydzi są narodem specjalnym. W związku z tym i z tego wyprowadzają prawo do instrumentalnego traktowania innych narodów. Z tego wyprowadzają takie prawo. No, trudno, żeby inne narody tego nie zauważyły. To rodzi napięcia. I dopóki, powiem tak, że dopóki AIPAC, czyli żydowska organizacja polityczna, lobby żydowskiego w Stanach Zjednoczonych, no, sprawuje, można powiedzieć, jest jednym z ośrodków władzy w Ameryce. Takim samym jak prezydent, albo może nawet poważniejszym. No to Izraelowi nic nie grozi. Zresztą wszyscy prezydenci, bez względu na to, czy z republikanów, czy z demokratów, natychmiast po objęciu urzędu ogłaszają, że tu obrona Izraela to jest priorytetem Stanów Zjednoczonych. Uzasadnienie jest takie, ale moim zdaniem to nie wytrzymuje krytyki. Uzasadnienie jest takie, że Izrael jest takim niezatapialnym lotniskowcem Stanów Zjednoczonych, w ogóle Zachodu, w tym na peryferiach bezpiecznego świata. Moim zdaniem nie. Jeżeli to może to, ale to ja już jestem, że tak powiem, patentowanym antysemitnikiem, to już mnie nie powinny powstrzymywać takie rzeczy. Izrael żadnym lotniskowcem nie jest. Izrael było błędem. Izrael jest rodzajem która nie, ale w rozmaitych innych, która wytwarza bardzo od 1948 roku, od powstania Izraela. Ile tam było wojen? Właściwie cały czas trwają wojny. To tylko prezydent Peres, jak się spotkał z prezydentem Miedwiediewem 18 sierpnia 2009 roku w Soczi, to później w wypowiedzi dla jednej z izraelskich gazet ujawnił, że złożył prezydentowi Miedwiediewowi obietnicę, że Izrael nie uderzy na Iran. No to Iran, ale na Iran na razie nie uderza. Iran zresztą to nie byłoby takie i wcześniej, i teraz, bo Iran za panowania szacha Rezy Pahlawiego Amerykanie go bardzo dobrze uzbroili, znaczy on sam się uzbroił, ale broń amerykańską. Więc atakowanie go było trochę, byłoby nieroztropne. Byłoby nieroztropne. No,
60 lat ma ta broń.
proszę pana, Tam cały czas się zbroją i to nie w broń amerykańską, bo Iran jest państwem terrorystycznym, w związku z tym nie, no ale przecież inne państwa świata też produkują broń, prawda?
To ostatnie może pytanie i prosimy o bardzo krótką odpowiedź na nie również, bo jesteśmy po czasie trochę.
Ja też krótko zapytam. Sytuacja w tej chwili jest taka, że idea Trójmorza daje wielką szansę Polakom. To, co w tej chwili, jaki jest stosunek świata do Rosji, no, zmienia się radykalnie. Czy nie powinno być, znaczy ja uważam, że powinno być, tylko czy to jest realne, żeby Polska zamiast Rosji stała się stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa?
Do kogo pytanie?
Do obydwu panów.
Proszę pana, no nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości. Karta Narodów Zjednoczonych tutaj na razie jest niezmieniona. Natomiast no, wydaje mi się, że pan trochę przesadza, mówiąc, że cały świat ma jakiś tam stosunek do Rosji. Wcale nie cały świat. Stosunek do Rosji mają państwa, które w jakiś sposób są uzależnione od Stanów Zjednoczonych, to mają Rosji, jakiego oczekują Stany Zjednoczone. Ale to jest bardzo niewiele takich państw. No to są członkowie NATO. Japonia, Tajwan i Południowa Korea. I to wszystko. Inne państwa świata wcale nie mają do Rosji żadnego stosunku w związku z wojną na Ukrainie. Przecież dzięki temu Rosja handluje jak tylko z całym światem. No kilkadziesiąt, chyba ze 30 państw ma taki stosunek do Rosji. Że mówienie, że cały świat, co więcej, państwa Ameryki Łacińskiej wcale nie, znaczy odczuwają coś w rodzaju Schadenfreude. No tak, bo tam nie lubią Amerykanów, no po prostu nie lubią Stanów Zjednoczonych i tyle. Podobnie jak w Azji, no to trudno, żeby w Chinach kochano Stany Zjednoczone, czy tam w Indiach kochano Stany Zjednoczone. Nie. Także mają zupełnie taki normalny stosunek i nie traktują Rosji jako pariasa, nawet którego przez papierek nawet nie można dotknąć. Nie, tak nie jest. Więc dlatego to nasza propaganda nam wmawia taki obraz świata. On jest nieprawdziwy. Nieprawdziwy. Jeżeli my w ten obraz świata uwierzymy, no to będziemy musieli ponieść kiedyś tego konsekwencje.
Także, ale Polska stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa no nie ma żadnego powodu, żadnego. Kto jest stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa? Mocarstwa nuklearne. Mocarstwa nuklearne. Teraz jest ich więcej niż 5, ale wtedy, kiedy Organizacja Narodów Zjednoczonych tam, bo już okrzepła i tego, no to bilet Rady Bezpieczeństwa była broń jądrowa. I tyle. I to Polska nie ma broni jądrowej. Pan prezydent Duda tam mówił, że rozmawiał z kimś, nie wiem z kim, że Amerykanie tu umieszczą na terytorium Polski broń jądrową. No ale Departament Stanu zaraz to zdementował, powiedział, że nic o tym nie wie. Więc to są jakieś takie fantasmagorie pana prezydenta Dudy. W związku z tym być może, że powinien go przebadać jakiś weterynarz.